Dzień dobry, żywiole wody. To czytanie na, na będzie dotyczyło relacji, tak? Czyli y, od razu powiem, że pierwsza karta o, oznacza Twoje emocje, druga karta oznacza o, emocje, y, znaczy relacje z, tak, y, z Tobą, czy partnera, czy męża, czy partnera biznesowego, tak? Druga karta, trzecia karta to jak ta relacja się rozwija, tak? A czwarta karta, taki klucz do wszystkiego. To jest klucz do wszystkiego, tak? No dobrze, ale jak zwykle ja zacznę myślą, wersetem, tak? Myślą z Pisma Świętego, która będzie nas prowadziła w tym czytaniu. List do Tesaloniczan pięć osiemnaście. W każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. A więc bądźcie wdzięczni, tak? I pierwszy list do Tesaloniczan pięć siedemnaście. Nieustannie się módlcie. Nieustannie się módlcie. Fajnie. Klucz na początku. No ja to taki klucz, który nas poprowadzi. Co jest takim kluczem do naszego serca? Zobaczymy, co nam tutaj, co wylosujemy. Bądź uprzejmy, tak? Bądź uprzejmy. Bądź uprzejmy. No dobra, no to zaczynamy. Wiecie, ja tak sobie jeszcze porozkładam takie te karty moje do powiedzenia, bo one są fajne. Bardzo je lubię. Dobrze. No to zaczynamy. Poznanie. Wiecie co? To taki hmm, jakiś, jeżeli chodzi o sukces taki materialny, to jak najbardziej dobrobyt, tak? Hmm, jakaś zmiana na lepsze, ale tak? Bo wiecie co? Ta karta mówi nam o tym, żeby Pokażę ją bliżej. Ta karta mówi nam o tym, żeby zaakceptować siebie, w cudzysłowie mówiąc, nikim. Zaakceptować siebie tym, kim jesteśmy, bo wiecie, ludzki umysł jak gdyby jest tak zaprogramowany, że poprzez bogactwo, tak, tutaj mamy asa denarów, to denary, tak, to jakiś właśnie dobrobyt, sukces materialny, jakaś nagroda, tak, jakaś zmiana na lepsze, wiadomo, początek dobrobytu finansowego i w tym momencie nasze ego się dokarmia. Jesteśmy dokarmieni, to nasze ego jest takie dokarmione. A spróbujcie po prostu być, istnieć niezauważalnym, bo tak naprawdę większość nas jest i jesteśmy niezauważalni, tak? A jesteśmy. Też y, czynimy dobro, też czynimy y, jakieś małe gesty, większe gesty w stosunku do innych ludzi, oddajemy serce, ale jesteśmy niewidoczni, jesteśmy niezauważalni. I, i to żywiole wody, czyli ryby, skorpion i rak, yy, taka, taka właśnie postawa w Was jest, że raczej jesteście skromni, niewidoczni, dzielicie się z innymi, ale yy, właśnie te wasze ego może być takie połechtane przez właśnie przez asa denarów, tak? Czyli jakiś sukces, korzyści materialne, początek jakiegoś okresu lepszego finansowego, ale lepiej zostać takim nie, niezauważalnym, tak? I to jest coś, co... Druga karta, tak? Głupie serce. Wiecie co? Głupie serce. Dlaczego ta karta tak się nazywa? Głupie serce. To jest taka izolacja. Ta druga osoba, tak, w tych waszych relacjach jest troszeczkę wyizolowana, dlatego że wycofana, potrzebuje spokoju, wypoczynku, ma po prostu zranione serce. Po prostu ma zranione serce, tak? Jest w takiej samotności yy, i jest taka konieczność przemyślenia decyzji i dalszego właśnie postępowania, tak? To jest, to jest takie ważne. Jak te wasze relacje... Yy, więc, więc widzicie sami, że tu poznanie, poznanie siebie, tak? Zaakceptowanie siebie takiego, takiego niewidzialnego, tak? No, skromnego. Mimo że być może szykuje się gdzieś na horyzoncie początek jakiegoś dobrego okresu finansowego, ale ta druga osoba jest wycofana. Ta druga osoba jest wycofana. Wasz wspólny mianownik to komunia. Komunia, czyli wiecie co, co to ta komunia?
Człowiek, pamiętajcie, że człowiek nie może sam egzystować, nie może sam funkcjonować, bo człowiek jest stworzeniem takim stadnym, tak? Pan Bóg stworzył Adama i Ewę, tak? Stworzył parę i dlatego yy, wasz związek, wasze relacje, tak? Wasze relacje muszą nabrać kolorów. Ta druga osoba, ty, kochany, kochany żywiole wody, tak, czyli raczku, skorpionie czy rybko, musicie jak gdyby być przez ten czas nie, niezauważalni dla tej osoby. Musi, może nie, może musicie się pogodzić z tym, że jesteście niezauważalni dla tej osoby. Dla tej osoby właśnie, która właśnie teraz ma zranione serce, jest wycofana, potrzebuje spokoju, tak? Konieczności przemyślenia decyzji i dalszego takiego postępowania. Ale tu te relacje idą w dobrym kierunku, ponieważ ta osoba, tak, yy, ta osoba, ona wróci, ona, ona się wyciszy, ona wejrzy we własne serce, ona yy, poukłada sobie myśli, tak? Bo tak naprawdę, wiecie co, nic się nie liczy, jak tylko, yy, jak tylko miłość, tak? Tylko miłość. To jest czytanie na relacje i w tym, w tym, w tu, tu serce jest najprawdziwsze. Nas umysł może nas oszukać, tak? Tak jak tu. Umysł może nas oszukać, tak? Że te nasze ego, tak? Jest takie właśnie poechtane, nawet, nawet lepszym zarobkiem, jakimś samochodem, tak? Nasz umysł, bo my tego pragniemy, my zaspokoimy to pragnienie, jesteśmy szczęśliwi, ale na jak długo? Jedyną prawdą, jaka istnieje, jest miłość. Dlatego tutaj ta druga osoba w waszej relacji, ona, ona leczy swoje serce. Ona leczy swoje serce. Także ta komunia to y, taka y, sumienna współpraca, tak, z tą drugą osobą. Y, sumienna praca, cierpliwość, tak, przede wszystkim cierpliwość. Uzbrójcie się w cierpliwość. Oboje, tak, bo wszystko na pewno ułoży się dobrze. I tu, tu właśnie oboje, po te wyleczeniu tego serca, tego serducha, oboje zaangażujcie się w realizację swoich celów, tak? W realizację swoich celów. Bądźcie gotowi do walki i obrony własnych poglądów, przekonań, tak? Nawet podejmijcie ryzyko, bo skupienie na jednym celu. Wasz, wasz związek tylko wtedy, tak?
Yy, będzie mógł, będzie miał jakąś przyszłość, jeżeli oboje obierzecie sobie jeden cel, wspólny cel najlepiej, tak? Zobaczcie, skupienie na jednym celu. Obierzcie sobie jeden wspólny cel, tak? Oboje. Gońcie wtedy za swymi marzeniami. Zobaczycie, dokąd was doprowadzą. To jest czytanie dla żywiołu wody. Więc wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Zawsze będę to powtarzała. Wyznaczcie sobie oboje cel. Tutaj ta druga osoba, kochana rybko, kochany skorpionie, kochany raczku, leczy dla was serducho, tak? I małymi kroczkami, małymi kroczkami do celu. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Oboje jesteście w stanie przenosić góry, tak? A tu właśnie te, ta, ta karta, głupie serce, czyli ta samotnia taka, troszeczkę pobycie w samotności, yy, tak? To jest potrzeba wycofania, izolacji, taka potrzeba wypoczynku, spokoju, tak? Widać, że jest tu zranione serducho. I, i jest konieczność właśnie przemyślenia decyzji, dalszego postępowania. Wypłacz się porządnie, wypłacz się porządnie, tak? Bo smutek jest bramą do głębi twojej duszy, więc wyrycz się i smutek jest bramą do głębi twojej duszy i tam siebie odnajdziesz, kiedy tak się wyryczysz. Naprawdę, mi to pomaga, uwierzcie mi. Wsłuchacie się w swoje życie i będzie wszystko, wszystko dobrze. Także dobiorę jeszcze kartę anioła, jak zwykle. Także wspólny cel później, tak? To jest klucz. To jest klucz do, do, do waszego związku, do waszych relacji, tak? Czy to związku, czy relacji, czy relacji partnerskich, biznesowych. To jest klucz, tak? Czyli wspólne obranie celu, tak? Pójście w jednym kierunku. Pójście w jednym kierunku. To jest klucz do udanego, przepraszam, do udanego związku. Tutaj już jeszcze aniołek. Nie przestawaj, nie przestawaj. Oboje nie przestawajcie. Każdy z was musi wyleczyć się z osobna, wspierając się jednocześnie. Tylko że ta druga osoba potrzebuje, potrzebuje takiego wyciszenia, potrzebuje spokoju i wypoczynku. Nie przestawajcie, nie przestawajcie, tak? Nie przestawajcie. Także wspólny cel wa-, wasz, taki wspólny cel, jeden po drugim, małymi krokami. Będzie wspaniałe, naprawdę relacje, wspaniałe, fajny związek. Modlitwa od Michała Archanioła, jak zawsze. Modlitwa od Michała Archanioła.
Proś Archanioła Michała o pomoc w określonej sytuacji. Już momencik. Archaniele Michale, dziękuję Ci za pomoc. Opisz sytuację, tak, w której, za którą dziękujesz, tak? Proszę, pomóż mi być przepełnionym wiarą i spokojem w każdej chwili. Piękne przesłanie. I no zobaczymy klucz na koniec, bo tutaj kluczem jest wspólny cel. Słuchajcie, wspólny cel jest wspólny cel i realizacja. Oboje razem, tak? Żyj w zgodzie z samym sobą. Żyj w zgodzie z samym sobą. Tak jest. Tak jest. Żyj w zgodzie z samym sobą. Przepiękny klucz. Także dziękuję. A jeszcze. W zasadzie to jest na, na relacje, więc zobaczymy, co jeszcze tutaj. No. Zobaczymy, co jeszcze tu na działania. Wyciągam na te relacje i no, zobaczymy, co w tych naszych emocjach jeszcze. No cóż, no cóż mogę Ci powiedzieć, yy, kochane żywiole yy, wody. Oddaj Panu wszystkie swoje uwiązania od cudzych opinii, doceniania i pochwał. Porozmawiaj o tym z Jezusem. Więc tutaj, tak, rybka, skorpion, raczek, tak, yy, te wasze ego <laughs> może was właśnie być, czyli takie połechtane, więc oddaj Panu wszystkie swoje uwiązania od cudzych opinii, doceniania i pochwał, tak? I tutaj mamy na Pamiętasz decyzję z początku drogi? Zatrzymaj się i uświadom sobie, że ktoś zawsze nad tobą czuwa. No oczywiście, że ktoś zawsze nad nami y, czuwa. Był to tutaj jeden anioł, drugi Archa-, Michał, Archanioł Michał, więc proście go o pomoc, tak? Proście. Zawsze ktoś jest przy nas, zawsze ktoś, jeżeli wierzysz w to, uwierz, a uwierz, że tak jest, będzie wszystko dobrze, wszystko ułoży się. Dziękuję za czytanie. Do usłyszenia.